Jesteśmy pod halą Milenium. Raz świeci słońce, a raz pada deszcz. I sprawdzamy właśnie, co można robić w kompleksie Milenium w tą brzydszą pogodę. Razem ze mną jest Kuba Goliński, który oprowadzi nas po całym kompleksie. Stoimy przed boiskiem do koszykówki. Co można o nim powiedzieć?
Co można powiedzieć? Możecie do nas przychodzić w, o dowolnej porze y, każdego dnia w tygodnia. E, w piątki mamy zorganizowane turnieje, e, czyli od godziny szesnastej można sobie przychodzić, e, organizować się w trójki koszykarskie i gramy w streetball, czyli trzech na trzech na jeden kosz. E, dla najlepszych są ufundowane nagrody. Nie są to jakieś tam e, wielkie, wielkie mm, nagrody rzeczowe, ale każdy dostaje jakiś upominek na koniec w postaci jakiegoś sprzętu sportowego zwykle.
Bo ja w ogóle nie potrafię grać. To sprawdziłabym się, mogłabym sobie przyjść na przykład i pograć?
Jak masz równie atrakcyjne koleżanki jak ty, to oczywiście. Tak naprawdę każdy może sobie tutaj przyjść, pograć sobie w kosza, jeżeli ma, jeżeli ma na to ochotę.
A jak jest z frekwencją na przykład tutaj? Często jest grane na tym boisku?
Właśnie dlatego tutaj jesteście, że niezbyt często. Boisko jest dość ukryte za, za halą Milenium. My ciągle to powtarzamy i podkreślamy na Facebooku przede wszystkim, że można przychodzić, że, że jest otwarte i tak naprawdę korzysta się z tego za darmo zupełnie. No niestety. Niestety wygląda to dość miernie, chcemy to, chcemy to bardziej promować. Jest dużo boisk tak naprawdę w Kołobrzegu, dobrych. To jest boisko polbrukowe, troszeczkę się na nim trudno gra, ale, ale no myślę, że i miejsce, i, i dostępność, to znaczy chodzi o to, że ono jest w centrum. To jest bardzo, bardzo fajnie, że takie boisko jest w centrum. Nie ma innego chyba z tego, co kojarzę w Kołobrzegu w samym centrum. Są przy szkołach na Orlikach, prawda?
No raczej tak. Także pamiętajcie, w piątki od godziny szesnastej można sobie przyjść tutaj śmiało pograć, coś wygrać. No i oczywiście codziennie można przychodzić bez żadnej opłaty, pograć sobie, poćwiczyć albo po prostu się pobawić. Z jakiej broni można postrzelać tutaj?
Na tej strzelnicy strzelamy z broni pneumatycznej, są karabiny i pistolety pneumatyczne. Energia do siedemnastu dżuli, także taka broń jest bez pozwolenia, możemy sobie, każdy, kto skończy osiemnaście lat, może sobie kupić. Oczywiście u nas tutaj mogą strzelać dzieci pod nadzorem.
Pod nadzorem opiekuna. Dlatego też dzisiaj widać, że taka większa grupa dziewczynek wpadła postrzelać.
Akurat w tej chwili strzela tutaj na strzelnicy nasza kolonia, którą organizujemy tu w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji.
Rozumiem. E, często przychodzą ludzie postrzelać tutaj, wyżyć się troszeczkę?
No na pewno jest to jakaś atrakcja, która w Kołobrzegu funkcjonuje już od kilku lat, także mam bardzo wielu gości, którzy cały czas przychodzą tutaj i jak zawsze są w Kołobrzegu, zawsze tu przychodzą postrzelać. No i oczywiście do tych osób dołączają też nowe osoby.
Mo- możesz schodzić. Proszę, tak, już. Proszę państwa, tak się schodzi ze ścianki spinaczkowej na skateparku. Nie, na którą nie wolno absolutnie wchodzić. O, <laughs> właśnie dlatego. Dzieci, uczcie się, dlaczego nie wolno tego robić. <laughs> Trochę na prawo, tam jest szerszy. O, o. <laughs> Dlatego właśnie nie wolno tego robić. <laughs> Brawo! <laughs> Naprawdę? I nie zostawiajcie nigdy u góry telefonów. <laughs> Brawo! Drodzy Państwo, stoimy przed ścianką wspinaczkową przy skateparku, na którą wolno się wspinać, ale nie wolno wchodzić na mur. Możecie sobie chodzić w poprzek albo po prostu dochodzić do góry, klepać i pokazywać, że daliście radę. Ale pamiętajcie, nie wolno wchodzić na mur. Prawda?
Prawda. Wchodzimy w poziomie i yy, wchodzimy w poziomie nie w taki sposób.
Nie w poprzek.
Nie w poziomie, że my znajdujemy się w poziomie, tylko wzdłuż. Ile ma?
Dwa razy się zmieszczę?
Ile ma metrów wzwyż?
<laughs>
Dwa. Nie, no jak?
Dwa metry.
Dwa trzydzieści.
Dwa trzydzieści wzwyż, a wzdłuż?
No około dwóch trzydzieści, no zobacz.
Ja nie sięgnę tu.
A wzdłuż? Nie wiem, możemy zmierzyć zaraz.
Czym?
Nogami.
<laughs> Nogami. Będziemy mierzyć, zmierzmy.
Dobra, to ja zmierzę szybko, nie?
Ale taki tip-topami, nie? Tip...
No co ty?
No to ja tip-topami będę, dobra.
To leć tak, ja idę do ziemi, ile ma metrów.
A ja będę szybciej. Dobra. Raz, dwa, trzy, pięć. Nie ciągnij!
Dotąd jest dwadzieścia pięć.
To dalej! Ups, pięć, sześć, pięć, siedem, pięć, osiem, pięć, dziewięć. No i teraz nie wiem, gdzie jest połowa. Sześć.
Właśnie dlatego, że jest wyludniony, o nim mówimy, bo mówimy o złej pogodzie.
Mhm.
E, no w złą pogodę przychodźcie tutaj po prostu do nas, do skateparku. Mamy rampy, jak koledzy tutaj wspominają, wspomnieli, boks oraz e, poręcz. No i tyle. No można jeździć na deskach, na, na rowerach. Na czym jeszcze można?
I na rolkach.
I na rolkach.
Na rolkach też. Ja jeżdżę na rolkach, nie umiem.
Ja na niczym nie umiem jeździć oprócz roweru, ale nie po rampach.
Ja też właśnie nie, ja tak po prostym trochę i też się trochę wywracam. No ale na pewno można się tutaj czegoś nauczyć, bo są i takie przeszkody trochę łatwiejsze i takie trochę trudniejsze. Także na pewno można coś stąd wynieść.
To znaczy na pewno, no jest, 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 jest nieźle wyposażony.
I niekoniecznie rampę.
Jest nieźle wyposażony jak na warunki kołobrzeskie i ogólnie jest dobrze wyposażony. E, może warto powiedzieć, gdzie on jest, jak najłatwiej trafić, bo to też on jest troszeczkę w takim, powiedziałbym, delikatnym ukryciu. Przy ulicy Solnej, za stadionem, proszę Państwa, zejście, zejście w dół i jesteśmy na, na, na skateparku. Albo od strony hali Milenium tutaj nad kanałem drzewnym można przejść, ale to jest bardziej skomplikowane. Myślę, że najłatwiejsza trasa jest
Trzeba, można iść w sumie wzdłuż rzeki i też się dojdzie przy hali Milenium. Może pokaż Michałku rzekę.
Wzdłuż tej rzeki, jak się przejdzie, to się trafi.
Kanał brzegny.
Rzeka. <laughs> Coś jeszcze jest do dodania? Basen. Jak jest brzydsza pogoda, to zamiast na plażę można przyjść popływać tutaj.
Zawsze mówię o basenie, jak jest brzydka pogoda, ponieważ jest na nim dużo atrakcji. Mamy sauny, parową i suchą, basen dla pływających, który widać tam, basen dla niepływających, który jest dalej, dwie zjeżdżalnie, ładną ratowniczkę i przystojnych ratowników. Leżaczki i prysznice oczywiście, pod którymi możemy się obmyć przed wejściem i po wyjściu z sauny. To jest tam, tego nie widać.
Jacuzzi! Jak można nie powiedzieć o jacuzzi?
Właśnie, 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 jacuzzi. Często sam tam leżę, polecam, doskonała sprawa. Sauna, jacuzzi i basen dla pływających. Świetny zestaw rekreacyjny.
Tylko w jacuzzi to trzeba miejsce wolne znaleźć, bo często jest z tym problem, bo jest tak oblegane zawsze. No i tą rwącą rzekę macie też.
Rwąca rzeka, tak, najlepiej pływa się pod prąd. Tutaj. Mogłaby być troszeczkę dłuższa, ale jest idealna. Są też takie... Czy ja mogę się odwrócić? Tam są takie, w tym basenie dla niepływających, tutaj w tym obszarze po prawej stronie, znajdują się masaże takie podwodne i na środku, i po bokach takie leżaczki podwodne, bym to określił w ten sposób, które masują nam, masują nam ciało.
I można tam sobie poodpoczywać.
W tym zagłębieniu tam, gdzie mówiłaś, że jest rwąca rzeka, również takie coś się znajduje. Tam się nigdy nie nudzi, ponieważ jest to bardzo przyjemne.
A odnośnie nauki pływania.
Są szkółki. Bezpośrednio nie prowadzimy nauki, ale można zapisywać się do szkółek pływackich.
Dzieci czy dorośli też?
Wszyscy.
Wszyscy. Ja też bym mogła, bo ja mieszkam w Kołobrzegu, a nie umiem pływać.
No to oczywiście, oczywiście.
Znajdujemy się w szklanej pułapce.
Jest to y, pomieszczenie do mini piłki nożnej.
Oj, znowu by było, nie wiem. Teraz krzycz stąd.
Po ile osób się gra? Po dwie.
A przecież czterech ich jest. Po dwie w drużynie, tak? Cztery na boisku. Czterech na boisku, nie? Dwie w drużynie. Super, dzięki. Ile osób jednocześnie może się znajdować na boisku?
Na boisku, odpowiadam pełnym zdaniem, na boisku może znajdować się, mogą znajdować się cztery osoby, czyli po dwie w każdej z drużyn. Zapisywać można się w recepcji na dole. Tam również wprowadzamy, yy, uiszczamy opłatę.
W wysokości?
Raz. Przychodzą tutaj moi koledzy, twoi na pewno też, także nie, nie ma żadnych ograniczeń.
Ja nie mam kolegów, to, to tyle smutno. A jaki nacisk można na tą szybę wywrzeć, żeby nie pękła?
sześćset kilo.
sześćset kilo, czyli raczej nie jesteśmy w stanie aż takiego tutaj rabanu spowodować, żeby popękało.
Nie ma możliwości.
Jest bezpiecznie.
Jest bardzo bezpiecznie.
Jesteśmy w raju. <laughs> Absolutnym. Co możesz powiedzieć o tym miejscu?
Że czuję się jak dzidzia. Jest doskonale, naprawdę.
Jest fenomenalnie, zabierajcie tutaj swoje pociechy i opiekunowie też mogą tu wejść.